Gospodarstwo rolne Ptaszkowo y, znajduje się w, w województwie wielkopolskim, w gminie Grodzisk Wielkopolski. Powierzchnia to jest około dziewięćset hektarów. Główne uprawy to jest pszenica, rzepak, kukurydza i buraki cukrowe. Nawóz Korn-Kali w naszym gospodarstwie stosowany jest od wielu lat, ponieważ gospodarstwo znajduje się na terenie Wielkopolski, gdzie mamy okresowe niedobory wody, a wiadomo, potas jest odpowiedzialny za gospodarkę wodną rośliny, dzięki czemu, dzięki temu, że stosujemy ten nawóz, mamy stabilne plony. Nawóz Korn-Kali wysiewamy na orkę. Robimy to przed uprawą, bo zależy nam na tym, żeby w trakcie uprawy te składniki pokarmowe, które są zawarte w nawozie Korn-Kali, zostały umieszczone głębiej. Korn-Kali zawiera w swoim składzie potas, magnez, siarkę i sód. I wiadomo, że potas jest odpowiedzialny za gospodarkę wodną rośliny, magnez za lepsze rozbudowanie systemu korzeniowego i siarka wpływa na lepsze wykorzystanie azotu, który się znajduje w glebie. Nawóz Korn-Kali w naszym gospodarstwie stosujemy dlatego, ponieważ zauważymy wiele zalet. Bardzo ważną cechą tego nawozu jest to, że możemy siać, rozsiewać go na duże szerokości, czyli do trzydziestu sześciu metrów, co przy wysiewie przedsiewnym jest, jest bardzo ważną rzeczą, ponieważ możemy zaoszczędzić dużo czasu, nie ugniatamy pola, nie ujeżdżamy pola. Nawóz ESTA Kieserit stosujemy w rzepaku, ponieważ większość gleb w naszym gospodarstwie są to gleby lekkie, a wiadomo, na tych glebach jest problem z, z dostępnością i zasobnością magnezu i siarki. Nawóz ESTA Kieserit stosujemy w rzepaku, ponieważ rzepak ma duże zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o siarkę, a w nawozie tym siarka i magnez jest łatwo rozpuszczalna w wodzie, dzięki czemu jest szybko dostępna dla roślin. Nawozy ESTA Kieserit i Korn-Kali w naszym gospodarstwie są stosowane już od wielu lat, ponieważ z doświadczenia widzimy, że one najlepiej się sprawdzają i z całą pewnością będziemy stosowali je nadal.